Cześć, dziś wam pokażę, jak założyć sobie konto na Movistar. Zacznijmy.
Obudzimy się wtuleni w południe lata, na końcu świata, na wielkiej łące, ciepłej i drżącej. Wszystko będzie takie nowe i takie pierwsze. Krew taka gęsta, tobie tak wdzięczna, z tobą
Przepraszam, że zatrzymuję muzykę, ale muszę wam powiedzieć, jak ja swoją zrobię. Moja będzie rockmanką, więc zaczynam ustroić moją rockmankę.
bezpieczna. Nad nami w dmuchawce latawce wiatr, daleko z betonu świat, jak porażeni, bosko zmęczeni. Posłuchaj, muzyka na smykach gra, do ciebie po niebie szła. Tobą oddycham, płonę i znikam, chodź ze mną.
No i na razie tak wygląda, jeszcze zmienię jej tutaj spodnie i buty. I tak wygląda moja rockmanka. Teraz bierzemy tutaj, o, ok, zrobione. I myślimy nad, tutaj mamy wpisać login, czyli jak będzie się nazywać nasza Movistar. Tutaj hasło wymyślamy i tutaj znowu powtarzamy swoje hasło. Ja mam zamiar, żeby moja nazwa mojej lalki zaczynała się na słowo rockowa. Teraz mam hasło pod login rockowa Marty. Teraz hasło będę pisać i powtarzam hasło. Teraz powtarzam hasło.
Tutaj mam hasło i teraz naciskam na... Poczekajcie, bo tam mi się trzęsie. Na akceptuję, utwórz moje konto. Naciskam na to i czekam. Teraz tak to wygląda. I czekamy, aż się nam zaktualizuje i będziemy mieć nowe konto. Więc możemy trochę poczekać przy super muzyczce, której już nie mam. A spoczko. Będziemy bez muzyki. I to tak na razie wygląda, ale ja to zasłonię, bo tam widać. Cześć Rockowa Marty, witamy na Movistar. Wow, wygląda super. Mam tu kilka wspaniałych prezentów dla Ciebie. I ja sobie otwieram. Tylko że myszki nie mogłam znaleźć. Kasa. Kurczę. Ja mam szczęście z tą kasą, nie wiem dlaczego. U mnie na początku zawsze jest kasa u dziewczyny, nie wiem. Teraz będę miała... O, korona, super. Już tyle razy jej nie miałam, tak długo. Na moim pierwszym koncie ją miałam. I teraz otwieramy ten prezent. Odbierz ten prezent jutro. Czyli, że jutro wejdę i... Zarabiaj Star Coins i baw się dobrze jako rockowa Marty. Przy okazji jestem Pixie Star i oprowadzę cię. Zostańmy przyjaciółmi. Tutaj mamy wszystkich przyjaciół tu na tym całym dole. Możemy mieć ich bardzo dużo. I nie wiem, czy widzicie, ale o, to jest napisane. Pixie Star zaprosiła cię do przyjaciół. Teraz wam pokażę jedno. Teraz na to aktywności naciskam. Proszę. I mam tutaj napisane. Ja i moi przyjaciele ukradliśmy w całym Movistar mnóstwo prezentów. Odszukaj co najmniej 10 z nich. Naciskam na rozpocznij. I tutaj mam nagrody, że dostanę 50 gwiazdek i 100 złotych monet. Plus 100 do VIP-a, ale VIP-em za bardzo się nie zostanie, bo ja kiedyś próbowałam nacisnąć 3 razy spację, ale mi się nie udało. No bo no nie chce mi się być za bardzo VIP-em. Ale mnie to nie obchodzi. Teraz wam wszystko powiem, czyli że na przykład to wyłączę. I zobaczcie. I to wam się tutaj pojawi.
Ale ja tego nie zrobię. Ja wam powiem. Tutaj macie gry, jakie chcecie. Kurczę. Przepraszam. Tutaj macie gry, jakie chcecie. Tutaj macie czat, czyli takie pokoje. Poczekajcie, zaraz wam pokażę. O tak. Czyli na przykład wejdę sobie do skateparku. No i poczekam trochę. No i tutaj mam skatepark. Nacisnę sobie na przykład na to miejsce i sobie tutaj stanę. Moja Movistar przyjdzie. Ale to o, widzicie? Idzie. I tutaj sobie stoję. I czekam, aż będzie dużo Movistar. Ale jak nie chcę, to mogę sobie wyjść. I naciskam tutaj na ten kurczę krzyżyk. O. A jak chcę wyjść w ogóle z tego pokoju, to naciskam na cofnij. I dalej. Gdzie to myszka? Tutaj mamy miasto filmów, czyli naciskam, zaraz wam pokażę. I czekam sobie. Prezentów nie będę otwierać, ale tutaj jak naciśniecie, to będziecie mogli stworzyć własne filmy z przyjaciółmi Movistar. Ale oczywiście jeśli ich macie bardzo dużo, możecie robić mnóstwo filmików. A ja oczywiście nie mogę robić filmików, bo mam tylko jedną przyjaciółkę, Pixie Star i siebie. Więc to się by nie opłacało. Ja i moi przyjaciele, to się nie liczy, bo tutaj to przyjaciele robią filmiki. No i tutaj macie filmiki, które możecie oglądać, oceniać i pisać komentarze. Tutaj naciskacie na moje i widzicie swoje filmiki, a tutaj na przyjaciele. I tutaj mamy dwa filmiki Pixie Star, czyli swoich przyjaciół. A tutaj jak naciśniecie, to stwórz nowy film, czyli swój film będziecie mieć i tam będzie pomoc. Też na krzyżyk. O. Naciskacie i na cofnij. Tutaj na Design Studio możecie stworzyć, poczekajcie, bo tu nie naciskacie tutaj na moje albo na tą koszulę. Jak na koszulę, to robicie własny strój, bluzka, sukienka lub spodnie. Tak jak tutaj.
No i jak chcecie zobaczyć swoje projekty, to wciskacie na moje. Tutaj tak samo krzyżyk. No i luki. Luki nie polecam robić, bo to tylko się robi takie zdjęcia niby na Movistar. Na konkursy też nie wchodzić, bo jak chcecie, ale ja nie wchodzę na to, ani nie wchodzę na kluby. Zdjęcia, to bardziej jak ktoś ma tableta, ale wątpię, że na tablecie to się uda, bo na tablecie można sobie zainstalować, no i to trochę jest dziwne. No a tutaj to bardziej jak macie w aparacie, to możecie sobie ściągnąć zdjęcia, ale ja takich nie mam, ja mam tylko z internetu, więc to się nie opłaca, ale wam pokażę. No można. Tutaj macie tą kłódkę, to nie możecie. Macie tutaj różne zdjęcia. Na przykład naciśniecie na to zdjęcie i macie takiego słodkiego pieska. I tutaj macie, kto zrobił to zdjęcie, to jest VIPLOL XXL. I tutaj macie dwa komentarze. Ja napiszę, tutaj jest napisane słodziak, a tutaj o, a ja napiszę ten szczeniak jest sweet. Ten szczeniak jest sweet. I dam tak. I teraz muszę zrobić duże D. Nie, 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 nie. Najpierw dwukropek, potem duże D i na Enter. I voilà. Nacisnęłam na taki krzyżyk. Macie tak. Tutaj naciskacie, jeśli chcecie zrobić własne zdjęcie. Tutaj jak chcecie je zobaczyć. No i tutaj wejdę i pokażę Wam z artbookami, a w skrócie na Movistar się mówi arty. Jak chcecie autograf od kogoś, bo można dawać, nawet prezenty, ale jak chcecie na przykład... A tutaj macie wszystkie artbooki Movistar. No i tutaj jak naciśniecie na tę ikonkę z pędzelkiem, to możecie zrobić własnego artbooka. Na przykład, ale jak macie, no może być powyżej tak 5, powyżej 5 przyjaciół, bo jak macie 5, to już możecie robić artbooki, ale nie chodzi mi o level, tylko o przyjaciół. No zobaczcie, tak jak tutaj jest 5 przyjaciół, no i tak właśnie o to chodzi. Obejrzymy sobie tego artbooka.
Tego o. Z tymi przyjaciółeczkami. Ubieramy mnie. Tutaj piszę. Na górze. Robiłam to strasznie długo i się bardzo starałam. Nie musi być top i tak nie do... No nie wiem, no sorka, ale no, nie chce mi się już czytać. Powiem wam. Pod tym jest napisane to, co mam na sobie obecnie. Tutaj jest 50 lajków. Tutaj 100 lajków. Tutaj jest 150 lajków. A tutaj jest 200 lajków. Potwierdzam. Mi się podobają o takie o czarny tyle, to jest ładne. Teraz wychodzimy. Możecie dać komentarz. Możecie dać lowa. Ja dam lowa, czyli lajka, czyli lubię to. Bo mi się to bardzo podoba. No i wychodzimy za pomocą krzyżyka, jak zwykle. No i to wszystko teraz. Tutaj mamy miasto filmów, jak mówiłam. Teraz zakupy. Możecie kupić ciuchy, makijaż i takie tam. A tutaj macie zwierzaki, czyli że kupujecie sobie zwierzaki, macie takie jajka i jakoś musi wam się wykluć, ale ja jeszcze tego nie rozumiem z tym wykluciem. No i wtedy możecie, jak macie te jajko, to możecie dopiero wejść do parku. Więc to wszystko. Pa!